Ewa idzie, ciapka niesie do strzyżenia.
No.
Także
Ten, kiedyś e, ty chyba fryzjerstwo się uczył, to weź obecnie ładnie, tylko ładnie ciapka.
tak. A ja czy kiedyś, a czy jakie,
Dobrze. Szkoda trochę. Ma ładne kręcone włoski.
ale przystrzyżemy trochę ten, bo jest troszeczkę gorąco. Także
No to weź, tylko tak ładnie, że wyglądał jak prawdziwy mężczyzna.
to, to znaczy gorąco to tak nie wychodzimy z ciapkiem, albo rano, albo wieczorem bardziej.
No, szczep.
A przy domu to on sobie wyjdzie, to tam w chło-, chłodne miejsce.
Pochodzi, no chwilę pochodzi do domu.
No trochę pochodzi ten, ale zawsze się chowa w chłodzie, nie?
No. No.
Także ładnie ten ma, ale no przystrzyżemy trochę chłopaka, bo to trzeba.
Bo on, no żeby ten ładnie obstrzyże te e, dziewczynki od niego nie pouciekali.
No. No i ten.
Panienki.
No tak trzeba, no bo on ten w internecie występuje, no to musi ładnie wyglądać, także.
No. No. No to bierz się, Jerzy, za robotę.
No, także ciapuś grzeczny, ładnie cię ostrzyżemy, także się nie...
Się nie bój.
No, to znaczy... A, a co tam, nie, maszynka nie działa? Zobacz.
Jerzy.
No. A działa, także zaczynamy, no ale się nie bój.
No.
Będzie dobrze, będziesz ładnie. Także przecież już ciebie raz strzygłem, nie? Także ładnie się nie bój, będziesz wyglądać. No. Bo za krótko jak jest, to na opały też nie jest dobrze. Bo
Skóra się grzeje, tak?
się nie grzeje, tylko może, może poparzyć od opalenizny, nie? Także trzeba z tym uważać.
No.
Także ciapuś, nie, nie, nie tego. Fajnie jest, nie musisz. No. Także spokojnie. Ewa się patrzy, także ci nic nie grozi.
No.
No.
Jesteś artystą.
No.
<laughs>
<laughs> Bo jak ten, to cię zostawimy i będziesz tak chodził potem.
No.
Także. A ten głowę też, nie? Strzyżemy.
Nie tak, no.
No. A uszy?
Trochę podciąć, nie za dużo.
Zostawiamy czy nie? No ciapuś ten. Spokojnie się nie bój.
Także,
Będzie superancko.
no, zobaczysz, jak będzie fajnie. Pokaż ten brzuszek, ogolimy. No, ładnie. O. Się nie bój tego. Ja delikatnie tu.
Zobaczysz, twoje panienki cię nie poznają.
No, teraz wyjdziesz, to nikt cię nie pozna.
No.
Na działce też będą cię ganiać, bo powiedzą, że jakiś nowy przybysz.
No.
Także,
Tak, króliczki jego nie poznają.
no. A ogonek w ogóle obcinamy, czy co zostawiamy?
Zostawiamy trochę.
Tak, na końcu?
No. A co z jego włosami zrobimy?
No nie wiem, takie ładne, nie? <laughs>
No, może poduszeczkę ekologiczną.
No. No ciapuś fajny, no fajny, tak?
Fajny pies.
Śliczny będzie, tak? No, o, super. No się z tego, daj tutaj. Delikatnie się ten... Bo już masz długie włosy, trzeba... Trzeba pociąć, no niestety, pokaż, pokaż tą stronę. Także ja delikatnie to robię, także wiesz. Ja chodzę do fryzjera, ty chodzisz, nie? A widzisz, ja cię tutaj ten strzygę, to ten, to czuję się bezpiecznie, tak? No. Także tutaj pokaż uszki, ten troszeczkę tu podetniemy. Może o, w ten sposób. Ewa mówiła, żeby się trochę tutaj zostawić. Ładnie trzeba tutaj przy uszach ładnie to trzeba wystrzyc. O.
Także
I zaraz będzie gotowy.
no i zaraz koniec będzie, nie? Także ciapuś grzeczny. To tutaj trochę, daj tutaj w środku w uszach troszeczkę wygolimy. I tutaj po bokach. O. Już ładnie będziesz wyglądał, tak? No.
On z włosami ładnie wyglądał. <laughs>
<laughs> No ładnie odrosną zaraz, nie? Daj trochę wąsy trzeba przygolić. Tak? No. Tutaj delikatnie musisz ten. Musisz tutaj się nie ruszać, bo to wiesz, żebym ja ci tam gdzieś nie przyciął. No.
A jak grzeczny ciapuś.
No. Grzeczny i ładny. No tutaj wiesz, patrzą się widzowie jaki ten, no. Się nie bój, nic krzywda nie będzie tobie. Także nic się nie stanie. Daj teraz tutaj łapki, tak. No, daj tutaj drugo. No trochę cię tutaj pociągam, ale wiesz. Co, nie lubisz, tak? Jak za nóżkę. O, o już wyskoczył. Chodź, Japuś, chodź. Ucieknie, chodź, Japuś. <laughs>
Aha, uciekł.
Idź, Ewa, przynieś go. Bo on nie przyjdzie.
Chodź, da. No nie.
Uciekł, Ciapuś. Brzydko będzie wyglądał. A tutaj kaczuszki. No bo najgorzej jak nogi ten się strzyże, to nie każdy pies sobie lubi, nie? A tutaj gołębie latają. Wypuść. Także razem z kurkami chodzą. Wesoło. Ale uciekł, nie? I co? Uciekł, nie? No jak wygląda? Ładnie, nie? Także zaraz niech on sobie może pobiega, żeby trochę tam się nie stresował.
Nie tak, no.
No.
To teraz.
Na spokojnie, daj go trochę odpocznie.
O. O.
I znów weźmiemy go ile tam jeszcze dziesięć minut i dokończymy tam poprawiać ten, no.
O. O.
I pokaż jak teraz by tańczył.
Zobacz, jaki to ładny.
<laughs> Nie będzie, bo trochę chyba na mnie się wkurzył.
No.
Tak, Ciapuś, no.
Tak, o.
<laughs> A dobra, ucieka.
No.
Nawet nie chce się pokazać. Ładny jesteś, ładny, także no, zaraz dokończymy. Także widzicie, jak Ciapuś teraz będzie wyglądał. Także na słońcu teraz nie wolno mu być, bo krótkie ten ma, żeby się nie opalił. Także za, zabieramy go do poprawienia.
Tak.
No,
No, to zrób.
no,
Do widzenia.
no.
Tak, powiedz.
Zrób dla widzów do widzenia. No, pokaż jeszcze raz łapko, do widzenia.
No, jeszcze raz. A. No.
No, także pozdrawiamy. Ciapuś obstrzyżony, tak jak widzicie. No, jak ładnie wyszedł, wyszło.
Wszystko obok.
Także, no, na razie, do widzenia.